Dwie kury siedzą sobie w takim dużym kurniku, w takiej fermie, gdzie się hoduje brojlery i rozmawiają. Jedna pyta drugą: słuchaj stara, czy ty wiesz, że ludzie chcą nas zabić i zjeść? Na to druga odpowiada: ty głupia jesteś. Przecież nas dokarmiają. Gdyby chcieli nas zabić, to by o nas nie dbali. Witam Państwa serdecznie. Maciej Maciak z parku imienia Henryka Sienkiewicza. Jest środa, 12 września. Przede mną prawie stojący nurt rzeki Zgłowiączki, troszkę odmienionej. Usunięto zielsko porastające rzekę. Zielsko, roślinność, chwasty, różnego nazewnictwa używano na opisanie zarośniętej z roku na rok coraz bardziej rzeki Zgłowiączki. A tak naprawdę nikt nie pofatygował się sprawdzić, cóż to była za roślina. Rzeka porastała strzałką wodną. Bardzo specyficzna roślina, nietypowa. Możecie ją Państwo znać jako ozdoba oczek wodnych, różnego rodzaju jeziorek przy Państwa domach. Na tym terenie traktować ją trzeba jako chwast. Z roku na rok jej ilość była coraz większa. Tak się składa, że strzałka rzeczna to bylina. Będziemy dziś rozmawiać o przyrodzie, o biologii. Roślinę, jak pisze portal Oczkowodne.net, można nazwać jako roślinę z opóźnionym zapłonem. Podczas gdy zaczynają kwitnąć lilie wodne, a o kwiatach kaczeńca już dawno zdążyliśmy zapomnieć, strzałka zaczyna dopiero kiełkować. Jest to na koniec maja. Te daty są bardzo ważne. Szanowni Państwo, pieniądze, które przyjeżdżają do Włocławka, do zlewni we Włocławku, tak się nazywa ta podstawowa jednostka terytorialna spółki Wody Polskie, to kwiecień, może nawet początek kwietnia. Gdy pieniądze przyjeżdżają na początku kwietnia, a strzałka wodna zaczyna wzrastać na końcu maja, mamy ponad miesiąc czasu, aby przeprowadzić zabieg usunięcia, jej usunięcia. I to jest właściwy moment, żeby skutecznie pozbyć się chwastu, który zarasta rzekę Zgłowiączkę. Jednak procedury, jakie są wymagane, aby usunąć to zielsko, powodują, że jak dowiedziałem się od pracowników wyższego szczebla tej firmy, dopiero w sierpniu, nawet pod koniec sierpnia można taki przetarg zorganizować. A więc strzałka wodna zdąży już sobie od tego końca maja całkiem nieźle podrosnąć.
Mieszkańcy Włocławka byli zniesmaczeni, że rzeka jest tak porośnięta. W materiale z 4 lipca wytłumaczyłem zjawisko związane z byliną pod tytułem Strzałka rzeczna. Zwolniłem wtedy z obowiązku pana prezydenta Wojtkowskiego, który był winiony z niewiedzy przez mieszkańców za to, że park imienia Henryka Sienkiewicza porośnięty jest strzałką rzeczną, choć nazwy rośliny nikt nie wymieniał. A więc, szanowni państwo, dziś już strzałki tego zielska nie ma. Jest krajobraz po bitwie. Fachowcy wyłonieni z przetargu usunęli jak umieli bohatersko nam roślinę z rzeki. My zadowoleni jako mieszkańcy w internecie, szczególnie na Facebooku, ochy i achy, czyjaż to nie była inicjatywa usunięcia zielska ze Zgłowiączki. Powtarzam jeszcze raz, dla tych, którzy startują w wyborach obecnie, którzy chwalą się na Facebooku, że to była ich inicjatywa. Szanowni Państwo, co roku procedura usuwania strzałki wodnej odbywa się właśnie w tym okresie. Czy byście pisali petycje, czy byście ich nie pisali, to i tak strzałka w tym okresie jest regularnie usuwana. A więc wszelkiego rodzaju wydurnianie się, że to jest wasza zasługa, jest niczym innym jak oszukiwaniem mieszkańców przed wyborami, aby, jak domyślam się, oddali na was głosy, ponieważ działacie, ponieważ działacie. Poruszyła was kwestia zielska w rzece Zgłowiączce. Nie porusza was fakt, iż w ostatni piątek 15 osób wyjechało tylnymi drzwiami z prosektorium w jednym ze szpitali w naszym województwie. Porusza was fakt zielska w rzece Zgłowiączce. I to dzięki wam to zielsko zostało usunięte. Pan Jarosław Chmielewski, mój kontrkandydat, wcześniej kolega, którego prowadziłem przez 8 lat, budując mu popularność, za co miał do mnie pretensje pan Łukasz Zbonikowski, że pan Jarosław Chmielewski jest moją marionetką. Panu Łukaszowi Zbonikowskiemu nie podobało się, że pan Jarosław Chmielewski korzysta z moich rad i wypowiada je państwu jako swoje. Nazywał mnie szarą eminencją pana Jarosława Chmielewskiego. To, panowie, problem między wami do rozstrzygnięcia, który z was był prowadzony, a który miał rację. Za to pan Jarosław Chmielewski, mój kontrkandydat w wyborach prezydenckich, 10 września, 2 dni temu, pisze bohaterski wpis na swoim Facebooku. Przeczytam go Państwu. W dniu 10 lipca na skutek wielu próśb mieszkańców Włocławka, jako radny wystąpiłem do Zarządu Wód Polskich o kompleksowe zajęcie się problemem porośniętej roślinnością zgłowiączki w naszym parku. Radny napisał z dużej litery: człowiek się ceni. 10 lipca wystąpiłem do Zarządu Wód Polskich, znaczy Jarku, do zlewni we Włocławku, która w kwietniu dostała pieniądze na rozstrzygnięcie przetargu i zorganizowanie wycinki. 10 lipca występujesz do zlewni, która już dawno ma pieniądze na ten cel, ale nie może jeszcze zorganizować przetargu, gdyż procedury państwowe uniemożliwiają jej szybkie usunięcie tego zielska. Musiałeś interweniować, bo bez interwencji chwasty nie byłyby usunięte. A tu jest dobry moment, żeby przypomnieć nam jedną fajną sprawę z historii rozwoju ludzkości, szczególnie nauki. Rzecz się działa w Egipcie. Faraonowie mieli do pomocy kapłanów, którzy byli obeznani w różnego rodzaju naukach, zajmowali się astronomią. Potrafili przewidzieć, kiedy będzie zaćmienie słońca. Dla zwykłego wtedy Egipcjanina było to nie do pojęcia. Nie mieli Egipcjanie tej wiedzy, gdyż od rana do wieczora harowali na plantacjach u faraona. Gdy byli niezadowoleni, że są wyzyskiwani, faraon, wiedząc od swoich kapłanów, kiedy będzie zaćmienie słońca, zwoływał lud przed swój pałac i twierdził, że jeżeli teraz każdy z was myśli, ktokolwiek myśli, że jestem złym władcą, to Bóg ześle karę. A miał obliczone, kiedy będzie zaćmienie słońca. I gdy ten ciemny lud zobaczył, że nagle słońce zaszło, słońce, które nigdy nie zachodziło, wszyscy padali na kolana przed faraonem i już przeciwko niemu nie szemrali. Pan Jarosław Chmielewski w dniu 10 lipca interweniuje do Zarządu Wód Polskich, do zlewni we Włocławku, żeby usunęła zielsko ze zgłowiączki.
I nie wiedział, że i tak zostanie to zielsko usunięte. No i proszę, słowo stało się ciałem, zielsko usunięte. Jak w Egipcie tysiące lat temu. A ludzie to czytają, nie rozumieją, że i tak już był cały proces usuwania opłacony bez udziału pana Chmielewskiego i lajkują na Facebooku tę świetną interwencję w bardzo ważnej dla mieszkańców sprawie we Włocławku. Bo 15 trupów, które wyjechało ze szpitala, nikogo nie rusza w jeden dzień. Nikogo nie rusza. Ale pan Jarosław Chmielewski na swoim Facebooku pisze dalej. Dziś rano po rozstrzygnięciu unijnego przetargu w dniu 28 sierpnia, chyba z dnia 28 sierpnia powinno być, ale nieistotne, i jego uprawomocnieniu wykonawca rozpoczyna postępowania i roślinność zostanie usunięta. Słowo stało się ciałem, roślinność usunięto, powiedzmy. W dniu dzisiejszym, post pisany 10 września, a więc pan Jarosław od 4 lipca, daty opublikowania naszego materiału tłumaczącego, czym jest strzałka rzeczna, że jest byliną. I teraz zmierzam do bardzo ważnej sprawy, bo pan Jarosław w swojej wypowiedzi udaje, że tego nie rozumie. Później udowodnię, że rozumie. Szanowni Państwo, strzałka rzeczna to bylina, tak jak ziemniak. Ziemniak to bylina. Jak wszyscy wiemy, rozmnaża się przez bulwy. W przypadku rośliny ziemniak to są te kartofle ziemniaki, które kupujemy w sklepach i na bazarach. Taka sama sytuacja jest ze strzałką rzeczną. Strzałka rzeczna to też bylina. A więc późnym majem zaczyna wzrastać, rozwija się na kilku etapach, wykształca różne rodzaje liście, ale później przez kłącza na ich końcach tworzą się bulwy. I te bulwy już w tym roku nie wyrosną. One dopiero wyrosną w maju następnego roku. A więc, jeżeli usuniemy strzałkę rzeczną, a pozostawimy w dnie bulwy strzałki rzecznej, to mamy jak w banku, że w następnym roku strzałki będzie więcej.
I to jest rozwiązanie sytuacji ciągłego wydawania, trwonienia pieniędzy na zabieg polegający na usuwaniu zielska z rzeki Zgłowiączki. Pan Jarosław Chmielewski bohatersko jednak ponoć to wywalczył. Szkoda, że w tamtym roku tego nie widział. Za rok, szanowni państwo, nie miejmy żadnej wątpliwości, strzałki będzie jeszcze więcej i znowu pieniądze z naszych podatków zostaną wydane na bohaterski zabieg usuwania zielska z rzeki. Znowu ktoś na Facebooku napisze, że to jego zasługa, że on o to prosił i tak jak u głupich będziemy płacić nadmiernie większe podatki tylko i wyłącznie dlatego, że panowie nie znają się na morfogenezie rośliny, która porasta rzekę Zgłowiączkę. Jako dowód, bo wiadomo, że jak jest coś napisane, no to jest święte, prawda? Panie Jarku, to co pan napisał na Facebooku jest święte. Czytamy na portalu oczkowodne.net o strzałce wodnej. Niestety, równie szybko roślina żółknie i znika we wrześniu. Na zimę pozostają tylko zimujące w podłożu bulwki, a po nadziemnej części strzałki nie pozostaje żaden ślad. I tu panowie macie problem z tym wydawaniem pieniędzy publicznych, no bo fachowcy jednak napisali, że strzałka we wrześniu, przypomnijmy, jaki mamy teraz miesiąc, wrzesień, prawda? 12 września, 10 zaczęto pracę, strzałka żółknie i znika, a po jej nadziemnej, czyli tej części nad dnem, z dna wyrastającej części, nie pozostaje żaden ślad. A więc, szanowni państwo, ten przetarg, pieniądze z kwietnia rozstrzygnięte w sierpniu, wykonane we wrześniu, to psu na budę. To równie dobrze mogliby chłopaki zrobić z tych pieniędzy kupkę i spalić. Efekt byłby ten sam. Strzałka rzeczna i tak by zwiędła we wrześniu i po niej nie zostałby żaden ślad. Jarku, twoja bohaterska pomoc naprawdę się przydała. Ale jest, szanowni państwo, nadzieja, że pan Jarosław czegoś się nauczył, choć nie chce tego przyznać, jak faraon. Faraon nigdy nie przyznał, że z zaćmieniem słońca to była sztuczka, o której wiedział. Zawsze podkreślał, że to było zrządzenie Boga, mające na celu spacyfikowanie ciemnych ludzi, którzy nie rozumieją, jak pięknie nimi zarządza.
Uwaga, pan Jarosław radośnie pisze dalej. Ponadto spowodowałem, że podjęto decyzję o przeznaczeniu jeszcze w tym roku środków na projekt kompleksowej regulacji koryta rzeki na terenie parku, jakiej nie wykonano od wielu lat. Ponadto, czyli pan Jarosław zrobił coś więcej niż załatwił nam skoszenie zielska, które i tak by zwiędło. I właśnie po tym zdaniu wnioskuję, że oglądał naszą audycję z 4 lipca. Pisze dalej. Pozwoli to wiosną rozpocząć prace pogłębiarskie o wartości 1 miliona w celu przywrócenia Zgłowiączce jej estetyki i dawnego wyglądu na dłużej. Działam skutecznie dla Was i dla Włocławka. Jarosław Chmielewski. 1 milion złotych na, uwaga, prace pogłębiarskie. 1 milion złotych. Dom wariatów. Chyba nie mamy żadnej wątpliwości, że jak zaczną się prace pogłębiarskie, to te pozostawione po bezsensownej wycince części nadziemnej strzałki rzecznej byliny zostaną usunięte. I ja nie wiem, czy chłopaki tam nie musieli wykonać dodatkowych prac, żeby nie wyszło, że w następnym roku, w maju, pod koniec maja, strzałka zacznie znowu rosnąć i zapytamy pana Chmielewskiego, panie Chmielewski, no zaraz, usunął pan strzałkę, a ona znowu wyrosła? To po co było wydawać te pieniądze? A więc wydadzą 1 milion złotych na pogłębianie dna. I tu mi się przypomina doradca, obecny doradca pana Jarosława Chmielewskiego, pan Janusz Dębczyński, który za kadencji prezydenta Andrzeja Pałuckiego wyśmiewał się z Andrzeja Pałuckiego, który to Andrzej Pałucki rzucił pomysł pogłębiania dna Wisły. Wtedy pan Janusz Dębczyński używał sformułowań w stylu, że pieniądze są trwonione na poszerzanie koryta i pogłębianie dna. Snując aluzję do Włocławka, że dno już osiągnęliśmy, tylko możemy jeszcze niżej, a koryto, poszerzanie koryta, no to wiadomo, że dla swoich. Ale teraz pan Jarosław Chmielewski, na skutek być może częstego przebywania z oboma panami, panem Andrzejem Pałuckim i panem Dębczyńskim, Januszem, też chce pogłębiać dno rzeki Zgłowiączki, bo rzeka Zgłowiączka wymaga pogłębienia dna.
Jestem ciekaw, jak zadziała taka autosugestia, bo ja nie słyszałem żadnych, ale to żadnych opinii. Często jestem w parku, żeby potrzeba była jakaś pogłębiania dna Zgłowiączki? Czy ten próg, który mamy nieopodal przy katedrze, to jakoś zarósł mułem? Żeby trzeba było 1 000 000 złotych wtopić na, panie Jarku, pogłębianie dna? Czy tak trudno przyznać, że te pieniądze z październikowego przetargu wy po prostu utopiliście w wodę i chcecie naprawić, chcecie udowodnić, że Maciej Maciak nie miał racji, no bo pogłębianie dna te bulwy usunie? Panowie, trzeba było tego przetargu nie rozstrzygać. Trzeba było poczekać do początku czerwca, do czerwca. Przytrzymać te pieniądze. I w czerwcu, gdy strzałka rzeczna zaczyna wegetować, po prostu ją uciąć, zanim zdoła wytworzyć z kłączy bulwy. I sprawa byłaby załatwiona. Raz na zawsze usunęlibyśmy to zielsko, waszym zdaniem, z rzeki Zgłowiączki, skoro takie to ważne. Wcale nie trzeba pogłębiać dna w rzece Zgłowiączce. Odnoszę wrażenie, że ktoś tu ściemnia. Ale to taka teoria. Mam nadzieję, że coś wytłumaczyłem nie Państwu, bo Państwo to rozumiecie. Jesteście racjonalnie myślącymi ludźmi. Gdybyście nie myśleli racjonalnie, przebywam ostatnio z wieloma ludźmi, szczególnie starszymi, mają problemy finansowe. Gdyby nie byli racjonalnie myślącymi ludźmi, nie przeżyliby do pierwszego, bo pierwszego dnia wydaliby na bzdury te grosze z rent, emerytur, z wypłat, które mają. Jak to niektórzy politycy we Włocławku potrafią na 1500 sposobów za 1500 zł, a to kapelusz sobie kupić, a to okulary. Ci nie byliby w stanie, więc to do was była lekcja. I tak jak zacząłem na początku anegdotą, pozwólcie Państwo, że skończę też żartem, choć anegdotą. A my, ludzie myślący, tak nas nazwano po łacinie homo sapiens, ludzie myślący, to zrozumiemy. Tym razem będzie o świniach. Siedzą sobie dwie świnie w takiej chlewni, w hodowli. Jedna do drugiej: słuchaj, ludzie to chcą nas zabić i zjeść. A ta druga mówi: co ty gadasz, to jakaś teoria spiskowa. Dziękuję bardzo.